Taka kąpiel na pewno się przyda. Pracownicy Lubuskiego Muzeum Wojskowego w Drzonowie szykują się do rozpoczęcia sezonu, a szczególnie przygotowują się do majówki. Wszystkie wozy pancerne, samoloty bojowe i czołgi muszą błyszczeć. Przy maszynach jest co robić, bo zmienne warunki atmosferyczne dają im się we znaki.
Stoją w otoczeniu drzew. Z jednej strony ładnie wygląda na zdjęciach, z drugiej strony generuje szybko, one po prostu jak gdyby nabierają takiej zielenizny, którą trzeba myć, tak jak widać na załączonym obrazku.
To cacko to T-72, czołg konstrukcji radzieckiej. Na wyposażenie Wojska Polskiego wszedł w 1978 roku. Do dziś stanowi podstawowy komponent polskich wojsk pancernych.
Do obsługi ten czołg nie był zbytnio, można powiedzieć, aż tak skomplikowany. Wszystko, wiadomo, w środku było zautomatyzowane, łącznie z podajnikiem amunicji. Skład załogi to było trzech żołnierzy, kierowca, dowódca i strzelec.
Każdy, kto chce zobaczyć, jak T-72 wygląda z bliska, no i oczywiście w środku, powinien odwiedzić Lubuskie Muzeum Wojskowe w Drzonowie. Zapowiada się majówka pełna atrakcji.
Chętni będą mogli do tego czołgu wejść, poruszać wieżyczką, lufą, także myślę, że to zwłaszcza dla tych najmłodszych naszych zwiedzających będzie spora atrakcja.
Oprócz T-72 pracownicy muzeum szykują uwielbiane przez gości przejazdy wozem opancerzonym BTR-152. 3 maja współczesne wyposażenie wojskowe zaprezentuje 11. Lubuska Dywizja Kawalerii Pancernej.
3 maja będzie pokaz też współczesnego sprzętu wojskowego. Przyjedzie do nas armatohaubica Dana z Bolesławca i też będzie ją można podziwiać. A oprócz tego oczywiście wszyscy strudzeni będą mogli skorzystać z naszego stoiska gastronomicznego i zjeść wojskową grochówkę.
Muzeum zaprasza także do zobaczenia ekspozycji, które lada moment zostaną zmienione. To ostatnia szansa, aby podziwiać wystawę zatytułowaną Krajobraz po bitwie, prezentującą zniszczone miasta środkowego Nadodrza oraz wystawę modeli kartonowych z Młodzieżowego Centrum Kultury i Edukacji.